Dzień dobry, dzień dobry, witam Was na torze Jastrząb. Dzisiaj obsługujemy event motoryzacyjny. Będziemy jeździć rekinami, wozić uczestników i uczestnicy będą się bawić naszymi wyścigówkami. Kamil właśnie przygotowuje, sprawdza ciśnienia. Robert bręduje.
Dzień dobry. Na najszybszej tablicy jest teraz.
Dzień dobry, dzień dobry.
Będzie dobre czasy kręcić.
Tak jest. Gelenda przywiozła szósteczkę.
Przygotowaliśmy Wam dzisiaj po raz kolejny dzień na torze. Mamy ze sobą całą ekipę. Wspólnie przygotowaliśmy parę samochodów. Macie do dyspozycji trzy samochody do jazdy za kierownicą i dwa samochody do jazdy tak zwane taxi drive, to co już widzieliście ostatnio. Wspólnie z Adamem i z Robertem będziemy Was wozić tymi samochodami taksi, natomiast z samochodami, które będziecie użytkować sami, będziecie jeździć z instruktorem. Chcielibyśmy, żebyśmy zaczęli przejazdami tak zwanymi instruktażowymi. My poprowadzimy te samochody, żebyście się zaznajomili. Jesteśmy we trzech do Was dla Waszej dyspozycji.
Do siebie po imieniu na potrzeby dzisiejszej imprezy, który mamy dzisiaj do dyspozycji, a po drugie, żebyście no po prostu gdzieś tam bardziej zmęczeni, żebyście w ramach jak gdyby, jak i mnie, nie mówię też Roberta, warsztat pracy i może jak gdyby imprezy powodzenia jej i oczywiście waszej dobrej zabawy są kwestie bezpieczeństwa auto, no to warto sobie ułatwiać sprawę i po prostu jeżeli zauważymy jakiś samochód, który jedzie po prostu za... Jeżeli chodzi o samą nitkę, ja postaram się ją narysować. My oczywiście zaraz po tym, jak skończymy część teoretyczną, to przejedziemy się z Wami i pokażemy Wam dokładnie, jak to wygląda.
Widzę, wsiadłeś do wyścigówki od razu.
No i od razu się cieszy, nie?
Teraz my jedziemy jako pasażerowie Taxi Drive.
Taxi driver, czteroosobowy taxi driving.
Janek prowadzi. Tu mamy stewarda.
Co ty tak te fotele napompował? Woziłeś Julkę?
Zapiąłeś się?
Nie.
No
Jeszcze nie?
Kurde, za...
zapiąłem, ty, nie mam kasku, to się chociaż zapnij.
Kask woziłem za fotelem i odsunąłem.
A to my... Aha, bo ze stewardem można bez kasku.
No tak. Technicznie jedziemy tutaj.
Tak jest.
Tu można cały tor na dwójce i na upartego trójkę rzucać w tym
Zapoznanie.
Jedź na jedynce może z nami.
M50. No, może na wstecznym od razu.
I nie szarp, kurwa, bo ja się zeżygam.
Dobra.
Śniadanie dopiero zjadłem.
No, jajecznicę będziesz miał na desce.
Poczekaj, lipa, dawaj.
Wąski zrobi detaila.
O.
O, teraz tak. Jak na...
O, patrz, jeszcze ten, co z kampera zaklejaliśmy szyberdach workami z kampera, to o.
No wiem, specjalnie nie wyrzucałem.
Poczekaj, bo
A co w końcu z tym szyberdachem? Dach wymieniliście?
No, całe poszycie, nowy dach.
Tak?
No, i nie trzeba nic zaspawywać, wiesz, na zgrzewach, tak.
A on na klej był, tak? Czy, a, na zgrzewach tylko, tak?
No, wszystko jest fabryka. I już sufitu nie zakładaliśmy, bo...
Nie no, bez sensu i tak. No miał jechać grzecznie, to mi się już żygać chce.
No, mi też.
No dobra, dobra.
boczkiem to będziemy szli.
My z Robertem na pewno.
O, tu jest tak, kurde, faktycznie, no.
Ciekawy, no.
Na odwagę. Aha, no dobrze, że tu mocno zrobili ten.
Jest ta szykana.
No coś czuję, że na pewno ktoś wywali.
O, tu się będzie działo.
Na bank.
No tu jest niebezpiecznie.
O, tu w ten...
O, no to już widzę, jak zderzak w jedynce zbieram.
Będą w siatce. Tu jest szerokie wyjście, fajne.
No, nawet dosyć szybka ta próba. A, i tu trójkę można zapiąć. O, i tu jest faktycznie szeroko.
No.
No i tu nie ma rzeczywiście punktu odniesienia, trzeba pokombinować.
No na czuja trzeba. Ale ja wolę tu szeroko jechać. Chyba lepiej.
O, tu trochę piachu.
No 30 wystarczy.
I tu się dzieje wszystko po prostu, patrz.
O kurwa.
Pojechałbyś tu normalnie, ale jedziesz w prawo.
O fuck. I tu wąsko. No to ja nawet za kierownicą się pożygam chyba.
Ja chyba też.
Tu też byś pojechał w prawo, ale jedziesz tu.
Aha.
No i tyle.
Dobra, co chcecie z Maka? Piłkę Pimila czy co?
Piękne słońce, straszyli deszczem. Idealna pogoda.
Nie gaś, nie gaś.
Wow, potwór.
Zobacz, jak się spocił.
Tu nie trzeba naprawdę dużo, żeby się spocić.
Pogoda nie rozpieszcza i przekładamy. Co tam znalazłeś?
Pod maską znalazłem.
W którym aucie?
Piesie.
No elegancko. Ale to nie jest mój.
Zabraliście do tego samochodu?
Czemu się tak dobrze prowadzi jest teraz? No jak myślisz?
Zastanawiam się, co żeś ta zrobili.
Ten stabilizator to można zdjąć. No tak, on w niczym nie będzie przeszkadzał, Kamil.
Albo do góry nogami go jak.
Nie, ja bym zdjął, on w niczym nie będzie przeszkadzał. Najważniejszy jest przedni stabilizator.
Mhm.
Szczerze.
Dobra, no co we mnie to rybka, no.
Będzie łatwiejszy w prowadzeniu, wiesz? No bo Kamil, no nie ma wyjścia, to jest tylko na chwilę, to do nauki będzie, nie?
No dobra. Czyli same plusy, zero minusów.
Tak.
No to zaraz go ściągam.
No żeby zamontować tą dużą szperę, musieliśmy zdemontować stabilizator. <laughs> Ale mówię Norbertowi nie mów, powiedz po evencie.
Ty, a co to tam takie?
A twoje pierwsze wrażenia po pierwszym przejeździe?
Że miękko było, mówiłem, nie?
Że miękki tył, nie?
No tak powiedziałem, co on tak miękki, nie? A ten wiesz co mi powiedział? To te sprężyny wyższe.
Sprężyny, tam nie ma sprężyn.
Nie, to już są nowe.
Są nowe.
No.
I co? A teraz na deszczu zobacz, jak ładnie idzie bokiem.
No jeszcze nie jechałem, muszę zaraz sprawdzić, no.
To spróbuj, zobaczysz, teraz jest idealnie.
Ale chłopaki tam wszyscy zajarani, nie?
Nie, ale serio, nie szło, nie przykręcilibyśmy. Po prostu. Ty, a to puknięcie jest takie cały czas.
No a skąd?
Jednostajne. A skąd ja mam wiedzieć, no? Może Wojtek coś tam zrobił.
A to myślisz, że w środku w szperze to jest?
Nie, nie. To tam ten.
Też coś wiesz na pewno.
Blacha krzyczy, blacha krzyczy. Nie.
Ja myślę, że to mocowanie tego dyfra.
Działa?
No działa, się to
No. No. I o to chodzi. <laughs>
Jak?
Tym to ciężko.
Ale widziałem, coraz lepiej było.
Ale coraz lepiej, już potem w drifty można było delikatnie wchodzić, ale na początku to obraca jak diabli. Ale w ekstra.
No ale o to chodzi, fajnie, że takie warunki są teraz i było sucho, to przynajmniej masz porównanie, nie?
Ja celowo w pewnym momencie przesadzałem, żeby zobaczyć po prostu, gdzie jest ta granica ryzyka też, nie?
Słabo mam z wahą. Wahą? No, no tak.
Ale ogólnie bezpieczny samochód, nie?
Super sprawa. Tak, nie ma tematu w ogóle.
Nie. Przejadę się 90 na tych deszczach, wiesz, Kamil?
Okej.
Zobaczę. Jestem ciekaw, jaki będzie fan z jazdy.
No tu uczestnicy mówią, że dobrze kleją te opony.
Tak?
No.
Dobra. Ciekawe, czy będę ten. Czy się przełamie, nie?
No.
<laughs> Dobra. Dobra, to zamknij mi drzwi, lecę. Kończymy odcineczek. Wszystkiego dobrego. Trzymajcie się.